O odebranie ślubowania proszę panią wicedyrektor Iwonę Karczmarz.
Rozpoczynając naukę, ślubuję uroczyście być pilnym i obowiązkowym uczniem. Powtarzamy, ślubuję. Doskonalić swój charakter i postępowanie. Szanować nauczycieli, wychowawców i pracowników szkoły. Nie sprawiać kłopotów rodzicom złymi wynikami w nauce i zachowaniu. Sumiennie przestrzegać prawa szkolnego. Szanować wspólne dobro. Aktywnie uczestniczyć w pracach na rzecz szkoły, środowiska i kraju. Dbać o honor swojej szkoły. Dziękuję.
Po ślubowaniu. Całość baczność. Poczet sztandarowy sztandar szkoły odprowadzić.